Hej, hej, witam serdecznie, ja jestem Seed, a to jest Ale and Tale Tavern. Moi drodzy, kolejny odcineczek, kontynuujemy naszą przygodę. Co prawda, no jest czwarta rano prawie, ale myślę, że możemy otworzyć tą knajpkę. Przygotowałem już kaszę, przygotowałem porcję tego, jak to się tutaj zwie, brzeczka jęczmienna, o. A to w sumie możemy to przerzucić do fermentatora. To mamy tutaj, proszę bardzo, i woda jeszcze. Kurde, trochę za mało. Trzeba będzie dolać. Dokupiłem, słuchajcie, jeszcze jedno wiaderko. No tak w razie W. Zawsze tej wody więcej, nie? W zapasie możemy mieć. Dobrze, dolejemy tutaj tej wody, niech to się już nam pomalutku tutaj waży. O, przerzucę tutaj, żeby w tym podręcznym nie było. Jak mamy to tutaj poza tym podręcznym ekwipunkiem, a przykładowo nalejemy sobie tej wody, no to wskakuje tutaj w podręczny, nie? Nie wiem, no to tak sobie wymyślili, tak jest.
Yeah.
To tu się tych zamówień tyle nazbierało się.
Mhm.
Dwa kufle i dwie kasze, dobra. To bierzemy tak, tak. Aha, kaszy już tu nie mamy. Dobra. Możemy podawać.
Mm.
Okej. Musimy, słuchajcie, troszeczkę sobie... Odwiedzający przyszedł obok, brak wolnych miejsc. No właśnie, stolik jeszcze chciałem dokupić. Bo mamy teraz dostęp do tego okrągłego, nie?
Greetings, traveler.
Tu okrągły, dwa nowe miejsca w twojej tawernie. Dobra, niech będzie. Dobrze, tutaj już goście się ogarnęli. Jest, jest. Dobra, tutaj mamy ten stolik. Gdzie by go sobie tu ciepnąć teraz? To dla pana. Kasza i piwo, dobra. To momencik, momencik. Kasza. A czy piwo? Co ja z tym piwem? To jest miód. Proszę cię bardzo. Musimy najpierw chyba gary pomyć, bo nie będzie za chwilę w czym podawać.
Dobra, mamy to. Ten stolik okrągły. No tu tak nie bardzo w sumie, nie? To by pasowało, skoro tutaj jest ta lada wydawkowa taka. No nie wiem, może dajmy to na razie. Tutaj, niech będzie, no. Co dla pani? Kasza, dobra. Nowy poziom tawerny. Świetnie. Dla pana też kasza. No to za chwilę trzeba będzie gotować następną porcję. Jedno zarzucimy sobie tutaj. Proszę. Dwa kufle miodu. Oż ty, panie. Dobra, jeden mamy. Natomiast drugi z beczułki, nie? Proszę bardzo. Wiecie też jeszcze nad czym się zastanawiałem. Czy my będziemy tu mogli z czasem zatrudnić sobie kogoś do pomocy? No jeżeli tutaj w moim przypadku gry solowej, no to jakaś pomoc by się przydała, nie? Jak gracie ze znajomymi, z przyjaciółmi, co jest was tutaj czwórka, no to zmienia to postać rzeczy, nie? Jeden zmywa, drugi podaje, trzeci, nie wiem, gotuje albo się na polowanie wybierze. Ale w przypadku gry pojedynczej, no to jakaś dodatkowa ręka do pomocy by się przydała mimo wszystko. To dla pana jeszcze. Kasza. Dobra, mamy jeszcze? Tak, ostatnia porcja. Proszę bardzo. Okej. Gotowana kukurydza. Nowy przepis nam doszedł, słuchajcie. Woda jest. I jęczmień jeszcze też jest. Dobra, rozpocznij. Kufel miodu mogę podać, bo jeszcze mam. Natomiast za kaszą trzeba chwilę poczekać. Proszę bardzo. O, już jest gotowa. Ale się tu, słuchajcie, uwijamy normalnie jak pszczoły w ulu. Woda do mycia się kończy. Przyszło zamówienie. No te zamówienia na wynos to też można by jakoś w sumie organizować, bo to są dosyć dobrze płatne. Ale halo, co to za śpiewy tu? To dla pani, kaszę.
Proszę bardzo. Tutaj też kasza i miód. Raz i raz. No daj, tu do pani trzeba podejść. Która to godzina jest? 10 rano dopiero? Nieźle. Kufelek. Proszę bardzo. Dobra, ja słuchajcie, tymczasowo zamknę tą knajpkę. Bo się tu robi taka bieganina, że pomału przestaję to ogarniać. Kaszę jeszcze mamy? Jest, ostatnia porcja, dobra. Proszę bardzo. Dobrze. Moi drodzy, musimy troszeczkę tutaj oporządzić. A przepraszam bardzo, co ja mam z panią zrobić teraz? Czyżby miód pani zaszkodził? Mamy przepis na gotowaną kukurydzę. Zadania. Porozmawiaj z kupcem. Przepędź pijanego gościa. Chyba o tą panią chodzi. A jak ja mam ją przepędzić? Do widzenia! Szybciej! <laughs> No, dobra. Jedno zadanie wykonane. Porozmawiaj z kupcem. Dobra, dobra, moment, moment, bo tutaj mamy sporo brudnych naczyń. Wody już nie mamy. O, no i fajnie. Dwa wiaderka są, ok. No to tak, tutaj, cyk. Myju, myju. Tam, słuchajcie, też u kupca jest możliwość nabycia jakichś półek na kufle, półek na talerze. Nie trzeba ich mieć w ekwipunku, nie? To też może być dosyć fajne rozwiązanie. Tylko wtedy za każdym razem, jak po umyciu, będziemy musieli je układać na półkę. Kiedy będziemy chcieli podać kaszę, trzeba będzie wziąć talerze z półki. I to takie jest troszeczkę też... Na dłuższą metę może się okazać, że jest uciążliwe. Gotujemy kaszę. Jak tu stoimy z tym? Ostatni kufel, dobra. W takim razie tutaj bierzemy sobie beczułkę. Ciach, napełniamy i dajemy tutaj.
Dobrze. Kasza jest. Okej, gotowe i kufli możemy ponapełniać trochę, nie? Dobra, to już brakuje miejsca. Mamy jeszcze jakieś kufle? Nie mamy. Jeden talerz mamy. No to tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, czyli słuchajcie, na tych zamówieniach na wynos nie tracimy tych naczyń, bo my tam podawaliśmy kaszę, nie? Na wynos wtedy była kasza. To jednak mamy te 6 talerzy. 3, no 5 kufli. Dobra, wszystko się zgadza. Mamy jeszcze... Nie, nie mamy. Dobra. W takim razie to zadanie porozmawiaj z kupcem. Będziemy może tą kukurydzę jeszcze podawać. Albo przestaniemy podawać kaszę, a dajemy kukurydzę.
Greetings, traveler. I see things are going smoothly for you. Don't you think it's time to get your hands a little dirty? I mean, learning to grow your own plants. In the backyard of the tavern, there are garden beds and a creature that will be your guide into the fantastic world of plants.
No fajnie. Dobra, ogródeczek, słuchajcie, jakiś tam mamy. Sprawdź podwórko. Znajdź chude straszydło. Dobra, idziemy w takim razie. Halo, halo, straszydło. No nie, grządki były gdzieś tutaj. O,
Good day to you.
siema. <laughs> Gadamy ze strachem na wróble.
Hello, Scary. My mother said I'm handsome.
You are. You're a very handsome scarecrow. For someone, I'm sure you're the centerpiece of this, what's that garbage dump around here?
It used to be a wonderful garden. There was a whole field of magical weed growing here. It was a fun time.
No doubt. What if we returned this place to its former glory?
Unfortunately, this weed has been banned.
No, I'm talking about the garden. Here you can grow fruits and vegetables.
It's possible, though you'll have to work hard, clean up all this rubbish.
I think I'll start with that.
Well, good luck.
No dobra, fajnie. Oczyść ogród z gruzu. Jak? A, to ten. Chyba tak. Otóż to.
No dobrze, dobrze, słuchajcie, zapowiada się fajnie. Natomiast tak jak wspominałem wcześniej, jeżeli nie będziemy tu mieli kogoś do pomocy, to ja tu się chyba własną ręką zachlastam. <laughs> Ja nie wiem, kiedy będę miał to wszystko robić. Dobra, co tam w strachu?
Hello, Scary.
You don't have to remind me about it every time.
The job is done.
Yeah, this place looks like a vegetable garden now.
It's time to plant something. Do you know where I could get some seeds?
But that's illegal. Though I know a couple of guys who have seeds of this magical herb.
<laughs> On cały czas o tym magicznym ziole.
No, I don't plan to grow it. Where can I get seeds of some cereals?
Well, it's a pity. Wild corn grows nearby. You can collect seeds from it.
Thanks. I'll go look for it.
You're welcome.
Znajdź nasiona dzikiej kukurydzy. No mamy jeden punkcik z tego co widzę. Czyli najprawdopodobniej tam będą wszystkie trzy nasionka. Ech, no tak, dobra, moi drodzy.
Day to you.
No dzień dobry, strachu, witam cię. Teraz tak, jak my to wyglądamy, sytuacja... Dobra, kasza jest naszykowana, miód jest naszykowany. Tawerny chyba sprzątać nie trzeba. Widać, że ludzie potrafią się tutaj w miarę zachować. Nie ma nadmiernego syfu. Także jest całkiem sympatycznie. Knajpka jest zamknięta. Ile zleceń? Całkiem fajnie płatne. Za kufel miodu 94. A my sprzedajemy go po ile tutaj w tawernie? Po 30. Czyli za dowóz, słuchajcie, tak jakby jest 64 monety. No to <laughs> dość kosztowny ten dowóz. Dobrze, moi drodzy, ja myślę, że ten odcinek możemy zakończyć. Kolejny rozpoczniemy poszukiwaniami tych nasion dzikiej kukurydzy i zobaczymy, jak się tutaj będzie rozwijała kwestia tego ogródka i czy będzie to w miarę płynnie szło, czy raczej będą jakieś zacięcia przy tych uprawach. Czas pokaże, to już wszystko w następnym odcinku. Ja serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. Zostawcie łapkę, jeżeli materiał się podoba, zostawcie subskrypcję i zapraszam na kolejne odcinki. Jeszcze raz serdecznie dzięki, do zobaczenia, trzymajcie się, hej hej!